Czym dla buddystów jest medytacja?
Medytacja zen oznacza odcięcie myślenia i pozostawienie swojego umysłu w spokoju. Łatwiej będzie może zrozumieć niewtajemniczonym, jeśli sobie wyobrażą, każdy ma z nas taki moment w ciągu dnia, nawet nie jeden, kiedy staramy się uspokoić nasz umysł, skupić się na jakiejś rzeczy, na jakieś myśli, czy wyciszyć się po prostu i wtedy możemy łatwo zauważyć, co się dzieje w naszym umyśle. To jest takie wejrzenie w umysł, oczywiście bardzo powierzchowne, ale możemy doświadczyć tego, co się tam dzieje i zobaczyć, jak bardzo zajęty, bardzo chaotyczny jest nasz umysł.
Jak pani to robi? Jak się robi taką buddyjską medytację?
No są różne techniki.
Taka najprostsza.
Najprostsza technika to można powtarzać przy wdechu 3 razy czysty umysł, czysty umysł, czysty umysł i przy wydechu nie wiem. To jest technika dla początkujących.
A co takie zaawansowane techniki dają na co dzień człowiekowi, który prowadzi od jakiegoś dłuższego czasu tego typu medytację?
No to ma ogromny wpływ, ponieważ harmonizuje nasze ciało i możemy żyć w harmonii ze sobą, ze swoim umysłem, swoim ciałem i z otoczeniem.
Niech pani opisze jakieś takie ciekawe doznanie, które miała pani podczas głębokiej medytacji.
Po dłuższym czasie to można odczuć bardzo wyraźnie, jak ten umysł, który zwykle jest jak wzburzone morze, w pewnym momencie się wycisza i wtedy morze jest tak, jak czasami widzimy takie spokojne morze, jak tafla jeziora. I to jest bardzo przyjemne, bardzo komfortowe uczucie.
Ale czy ma to jakieś konkretne zastosowanie? Czy wtedy łatwiej jest zrozumieć sens życia albo może rozwikłać jakąś zagadkę?
To ma bardzo konkretne zastosowanie w ogóle w życiu, w pracy, w kontaktach z ludźmi, ponieważ medytując nasz umysł staje się czysty i jasny, taki bardzo klarowny. I wtedy odbieramy rzeczywistość taką, jaka ona jest. Nie mamy potrzeby skupienia na siebie całej uwagi, tylko jesteśmy w stanie po prostu tą uwagę skierować na zewnątrz.
Czy dzięki medytacji odpowiedziała pani sobie na jakieś ważne pytania?
Tak, oczywiście.
Jakie na przykład?
Na przykład, dlaczego żyję na tym świecie, co było dla mnie zawsze najistotniejsze.
A czy na przykład stosunek do innych ludzi zmienia się?
Tak, jak najbardziej. To się dzieje wręcz automatycznie, ponieważ praktykując odcinamy myślenie i powracamy do przedmyślenia. Przed tym myśleniem to jest nasza prawdziwa natura. I ta prawdziwa natura, każdy ją ma, każdy człowiek ją ma. Pierwotnie ona jest czysta, pełna miłości, pełna współczucia. W związku z tym całe nastawienie do życia się zmienia i do innych ludzi.
Kiedy Amerykanka Nero Markoff dowiedziała się, że jest nosicielem wirusa HIV z początkami pełnoobjawowego AIDS, cały jej świat legł w gruzach. Lekarka powiedziała jej, że może żyć najwyżej 18 miesięcy. Jedyne, co postanowiła, to godnie umrzeć, bez panicznego lęku o los swój i swoich dwóch córek. Wynajęła mały domek nad oceanem w odludnej okolicy i przeprowadziła rachunek wspomnień z przeszłości, które były dla niej psychicznym balastem. Uwolnienie się od negatywnych emocji pozwoliło jej zaznać wewnętrznej ciszy. Rozpoczęła również w tym czasie medytacje polegające na biernym obserwowaniu wdechu i wydechu, a także na powolnym marszu z jednoczesnym wyciszeniem wszelkich myśli. Prowadziła też medytacje, które polegały na wizualizowaniu przepływającej energii przez czakry, czyli punkty ciała, przez które przenika nas ożywiająca cały świat energia. Wieczorami praktykowała buddyjską medytację humming. Polega to na dźwięcznym brzęczeniu, które pozwala się skoncentrować na naszym wewnętrznym ja, czyli duszy. Pewnego dnia podczas spaceru poczuła absolutną jedność ze wszystkim, co ją otacza. Z oceanem, ze słońcem, z wiatrem. Było to olśnienie, które u buddystów nazywa się satori. Od tego momentu czuła się coraz lepiej, a intuicja mówiła jej, że jest zdrowa, choć rozum podpowiadał co innego. Wreszcie odważyła się zrobić test na obecność wirusa. Jakież było jej zdumienie, gdy okazało się, że faktycznie jest zdrowa. Lekarze wielokrotnie ponawiali testy, by wykluczyć pomyłkę, jednak nikt z nich nie zapytał Niro, jak to osiągnęła. Ona sama, czując się odpowiedzialna za innych chorych, napisała książkę Jak zwyciężyć AIDS.
Wykorzystuje Pani metodę medytacji, czyli wprowadzania człowieka w stan takiej pogłębionej relaksacji, do czegoś bardzo prozaicznego, do nauki języka. Czy mogłaby Pani o tym opowiedzieć?
Stan relaksu jest stanem, w którym obie półkule pracują synchronicznie i jest to jedyny stan ludzkiego umysłu, a takich stanów jest 4, w którym półkule się synchronizują i można to wykorzystywać do nauki. Dla osób, które nie trenowały medytacji, dla których osiąganie stanu głębokiego relaksu, stanu alfa, może sprawiać trudność, zostało skonstruowane przez naukowców niemieckich specjalne urządzenie, to urządzenie systemu SITA, i to urządzenie pomaga osiągnąć stan głębokiego relaksu, stan alfa w dosyć krótkim czasie. Mózg pracuje na 4 różnych rodzajach częstotliwości.
Tak.
Ten rodzaj, który w tej chwili nam towarzyszy, to jest stan beta, to jest to stan charakteryzujący aktywność, naszą aktywność, którą mamy w ciągu dnia. Stanem niższym jest stan alfa, czyli stan medytacji. Jednocześnie jest to stan głębokiego relaksu. Następny stan to jest stan teta, jest to stan snu lub bardzo głębokiej medytacji. I ostatnim stanem jest stan delta, jest to stan głębokiego snu, na który ludzie Wprowadzają się w czasie snu mniej więcej 2 razy w ciągu nocy na krótko, na parę tylko minut. Stan alfa nie jest stanem snu. W stanie alfa mamy bardzo zrelaksowane ciało i bardzo odprężone, natomiast wszystkie zmysły działają i to działają jeszcze, powiedziałabym, lepiej, dlatego że na przykład w stanie alfa głośniej się słyszy, tak jakby ktoś nam wyczyścił uszy.
Prowadzimy medytację, wprowadzamy się w stan alfa i zaczynamy się uczyć na przykład języka. Jakie są efekty? Na przykład czy porównywano osoby, które uczyły się tego samego materiału bez wprowadzania się dzięki medytacjom w taki stan pogłębionej relaksacji z osobami, które to czyniły?
Eksperymenty na temat skuteczności nauki systemem SITA, czyli nauki w stanie głębokiego relaksu, były prowadzone w latach 80. w Niemczech na Uniwersytecie Bundeswehry w Hamburgu. Eksperymenty wykazały, że można rocznego kursu językowego nauczyć się w tydzień, co jest ważne, wiek uczącego się nie gra roli, ponieważ celowo do eksperymentu dobrano osoby 20-letnie i ponad 50-letnie. Te same eksperymenty były potem powtórzone w latach 90. w Polsce, w dwóch ośrodkach i również uczący się przyswoili sobie roczny kurs językowy w tydzień.
Ile trwa wprowadzenie się w taki stan?
Przy pomocy tego urządzenia, o którym mówimy, od 5 do 10 minut, z tym, że im częściej korzystamy z urządzenia, im regularniej to robimy, czas ten się skraca.
Pani wprowadziła się w taki stan?
Tak, ja to znam z autopsji.
Jakie to jest uczucie, kiedy już się jest głęboko w tym stanie?
Bardzo przyjemne, bo jest to stan głębokiego relaksu, jest to uczucie ciepła, odprężenia w mięśniach. Poza tym zawsze skutkiem ubocznym takiej nauki jest dobre samopoczucie i te możliwości tak naprawdę są w nas. Technika pozwala wspomóc ten proces.
Robert Monroe, amerykański biznesmen, był typowym przedstawicielem klasy średniej aż do czasu, gdy odkrył, że potrafi wychodzić ze swego ciała fizycznego. Początkowo myślał, że zwariował, ale badania potwierdziły, że posiada paranormalne zdolności. On sam uważa, że aby zaakceptować realność ciała duchowego i egzystencję w jego obrębie, konieczne jest osobiste doświadczenie tego typu. W książce Podróże poza ciałem Monroe przedstawił poza opisem swych przeżyć także prostą technikę pozwalającą czytelnikowi rozpocząć tę najbardziej fascynującą z możliwych podróży do granic poznania. Za największą przeszkodę do pokonania uważa on barierę strachu, obawy, że po wyjściu z fizycznego ciała nigdy do niego nie wrócimy. Jest to również strach przed nieznanym, przed tym, co możemy tam spotkać. Kiedy już uda nam się pokonać strach, musimy nauczyć się relaksacji fizycznej i umysłowej. Chodzi tu o stan na pograniczu snu. W tym momencie musimy nauczyć się wywoływać stan tak zwanej wibracji. Możemy to osiągnąć, koncentrując się na ciemności pod zamkniętymi powiekami. Kiedy poczujesz wibrację, popchnij je wzdłuż ciała aż do palców stóp, a potem ponownie w stronę głowy i tak dalej. Gdy nadasz już fali określony rytm, przestań ją kontrolować i pozwól jej poruszać się samej aż do momentu, gdy jej częstotliwość stanie się tak duża, że przestaniesz ją w ogóle odbierać.
Osiągnięcie tego etapu oznacza, iż jesteś już gotów na pierwsze oddzielenie się od ciała. Należy ci się w tym miejscu jeszcze jedno słowo ostrzeżenia. Po przekroczeniu tego punktu nie będziesz mógł już zawrócić. Zetkniesz się z rzeczywistością jakościowo zupełnie inną niż ta, w której żyjesz. Nie możesz również przewidzieć, jaki to będzie miało wpływ na twoje życie i twój światopogląd. Jednego możesz być tylko pewien. Przeżyjesz największą przygodę, z jaką do tej pory zetknął się człowiek.
Pan dzięki medytacjom osiągnął bardzo ciekawe efekty. Potrafi pan wychodzić swoim drugim ciałem, tak zwaną duszą czy ciałem astralnym, różnie jest to nazywane, poza ciało fizyczne i odbywać podróże. Jak to się dzieje?
No jest to osiągnięte przez sposób medytacji, dość głębokiej medytacji i nazwałbym to podróżowaniem świadomością. Jest to opuszczanie, nie opuszczanie swojego ciała, ale jest to podróż swoją świadomością w dowolne miejsca.
Niech pan opisze po kolei, jak to się dzieje. Siada pan w pokoju na dywaniku, czy pan się może kładzie na tapczanie, jak to jest?
Niekoniecznie siadam. Potrafię to zrobić w dowolnej chwili, w dowolnym miejscu i w dowolnym momencie. Wysłanie swojej świadomości poza obręb, przyjmijmy to naszej czasoprzestrzeni. No jest bardzo trudno określić, w jaki sposób to robię, dlatego że jest to dar, który posiadam od, no nie pamiętam odkąd. Po prostu siadam, wyciszam się i już jestem poza.
Ale czy ty wtedy widzisz wszystko wokół, tak jak ja teraz widzę tę ścianę na przykład?
No tak, to jest tak. Widzę to obecne miejsce, w którym się na przykład mogę widzieć. Od razu nie określam jakiegoś celu, bo następuje taki jakby takie mini programowanie przed tym. Ja zamierzam, gdzie chcę się udać. To znaczy jakby kodował się i mówię, no lecę, czy chcę zobaczyć to miejsce, czy znaleźć się w tym miejscu. I po tym wyjściu jestem tam. Natomiast mogę też obserwować miejsce, w którym akurat bezpośrednio jestem, tylko że no właśnie troszeczkę inaczej.
To znaczy, jak to inaczej? Inaczej niż widzisz ten telefon w tej chwili, który stoi przede mną.
Tak, inaczej, bo widać na przykład jego aurę, jeżeli ktoś wie, co to jest aura przedmiotów martwych bądź ożywionych.
A czy widziałeś swoje własne ciało leżące na przykład na tapczanie, kiedy ty opuściłeś własne ciało?
Kiedyś widziałem w trakcie operacji. Zresztą lekarz, który dokonywał tej operacji, był zaskoczony, bo opowiedziałem mu dokładnie, co ze mną robiono.
Czy każdy z nas poprzez medytację może przeżyć takie dziwne doświadczenie opuszczenia własnego ciała?
Myślę, że tak. Można to osiągnąć przez bardzo głębokie stany wyciszenia i stany relaksacji, stany medytacji.